Może spotkaliście się kiedyś z postawą taką, że ja to zacznę chodzić do kościoła, zacznę się modlić, przestrzegać 10 przykazań, jak będę stary. Teraz to nie mam na to czasu i mam wiele dużo fajniejszych rzeczy do robienia. I dzisiaj Pan Jezus przestrzega nas przed takim myśleniem. Mówi: uważajcie na siebie, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Ten dzień, czyli po prostu dzień, kiedy umrzemy. Bo tak naprawdę skąd ja mogę wiedzieć, kiedy umrę? Ja sobie mogę powiedzieć, że chciałbym dożyć przynajmniej 80 lat, ale jaki mam na to wpływ? No, w zasadzie żaden, to nie jest zależne ode mnie. A skoro nie mogę sobie wybrać dnia, kiedy odejdę, no to jaki ma sens ustalanie daty mojego nawrócenia? No, nie trafię wtedy. Dlatego też nie ma znaczenia, czy ktoś ma 10, 20, 50 albo 80 lat. Pan Jezus mówi, módl się i bądź przy mnie zawsze, każdego dnia, bo tak naprawdę nie wiesz, kiedy odejdziesz z tego świata. Tylko dlaczego nam o tym mówi? Dlaczego przypomina nam o naszej śmierci? No nie dlatego, żebyśmy teraz siedzieli w domach skuleni, przestraszeni, tylko się modlili. Pan Jezus mówi to z troski o nas. Wszystko, co mówi, zawsze jest podyktowane miłością. I mówi to dlatego, że po prostu bardzo, Pan Jezus bardzo, bardzo chce, żebyśmy po śmierci od razu poszli prosto do nieba. Pan Jezus jest zafascynowany człowiekiem, jest zafascynowany każdym z nas i bardzo chce, żebyśmy po śmierci od razu poszli do nieba i tam się z Nim spotkali. On też tego bardzo chce, bardzo czeka na takie spotkanie. I nie chce, żebyśmy musieli czekać na to spotkanie dłużej przez to, że prowadziliśmy złe życie, grzeszne, z dala od Niego i musieli jeszcze siedzieć w czyśćcu. Tylko chce, żebyśmy od razu prosto poszli do nieba. Ale spójrzcie też, że ta postawa tego odkładania nawrócenia na przyszłość nie ma sensu jeszcze z innego powodu. Pomyślcie o osobie, którą kochacie. To może być mama, tata, dziadek, babcia, brat, siostra, przyjaciel, ktokolwiek. I pomyślcie sobie, że mielibyście tej osobie powiedzieć tak. Słuchaj, no ja to cię kocham, ale no, nie mam czasu się spotykać z tobą. Teraz mam no w zasadzie fajniejsze rzeczy do robienia, a to spotkamy za jakieś 10 albo 20 lat. No chyba nikt z nas by tak nie powiedział, bo to po prostu brzmi absurdalnie. I tak samo jest z nawróceniem. Jeśli kochamy Pana Jezusa, nie będziemy mówić, słuchaj, ja to zacznę żyć blisko Ciebie, razem z Tobą za jakieś 10 lat. Tylko po prostu zaczynam to nawrócenie już dziś, nawet nie jutro, tylko po prostu dziś.
I dzisiaj pomódlmy się, dzisiaj, ale też każdego, możemy tak się modlić każdego dnia następnego. Panie Jezu, proszę Cię o łaskę nawrócenia, o łaskę żywej wiary, abym każdego dnia potrafił się modlić i być blisko Ciebie. Amen.